Rise of the Ronin, Dragon's Dogma 2 i masa innej dobroci w marcowym do zagrania. Zapraszam. Witam serdecznie, nazywam się Grzegorz Wątroba, to mój kanał okiemdeva. W dzisiejszym do zagrania, czyli podsumowaniu najciekawszych premier tego miesiąca. Mamy ciekawy balans pomiędzy nowymi tytułami, portami czy też indyczkami. Dobrych gier nie brakuje, więc zobaczmy, co nas czeka w marcu. 4 marca The Thaumaturge od Pulse Theory i 11-Bit Studios. Narracyjna gra fabularna z turową walką nawiązująca do najlepszych praktyk wschodniej szkoły RPGów. Kierujemy losami Wiktora Szulskiego, który w Warszawie z początku XX wieku, czyli w trakcie rządów okupacyjnych rosyjskiego imperium, rozwiązuje tajemnice swojej rodziny oraz poznaje świat pełen mitycznych potworów znanych w wielu kulturach składających się na ówczesną Warszawę. Gra ma wiele ciekawych systemów, masę dialogów mających faktyczny wpływ na przebieg fabuły oraz ciekawy system walki. Jest to przełożenie premiery z tamtego miesiąca, jak już wspominałem, często jednak wydawcy na ostatnią chwilę potrafią zmieniać te terminy, chociażby ze względu na to, że dany tydzień już się robi zbyt gęsty i obniża to prawdopodobieństwo dobrej sprzedaży i tak było właśnie w tym przypadku. 5 marca Quilts and Cats of Calico od polskiego Monster Couch. Gra logiczna, w zasadzie jest elektroniczną adaptacją gry planszowej, bardzo przytulnej, miłej, kolorowej i pełnej kotków. Gra zdobyła wiele nagród na festiwalach indie i zbiera wysokie oceny wśród krytyków i graczy. Jeżeli ktoś poszukuje właśnie takiej przyjemnej giereczki, to to jest ewidentnie tytuł dla Was. 5 marca również The Outlast Trials. Tu idziemy w zupełnie inne rewiry od Red Barrel Studio. Jest to trzecia część serii Outlast, stanowiąca prequel dwóch pierwszych gier i przedstawia obiekty testowe biorące udział w tajemniczym eksperymencie z czasów zimnej wojny. Mroczny survival horror przetestuje waszą odporność na makabryczne widoki oraz jumpscary, więc przygotujcie torebki samolotowe i pieluchy. Kolejno 7 marca Snufkin Melody of Moominvalley. Tutaj mamy grę od Hyper Games. Chodzi to za mną od dawna, bo mamy tutaj przygodówkę w świecie muminków, w której poruszamy się włóczykijem i rozwiązujemy muzyczne zagadki, by pomóc odbudować magię Doliny Muminków. Jak dla mnie murowany hit, jakkolwiek ta gra nie będzie po prostu oceniana, bankowo w nią zagram. Oto jest jedna z moich bajek z dzieciństwa i dodatkowo jeszcze jak tutaj mamy jakieś motywy muzyczne, to to już jest po prostu bardzo w moje rewiry, a odpocząć od dużych RPG-ów i innych AAA-ów też czasem trzeba. Następnie 7 marca The Pirate Queen: A Forgotten Legend. Tutaj jest gra typowo VR-owa, narracyjna, z gwiazdą na pokładzie w postaci Lucy Liu. Wsiadamy na podkład XIX-wiecznego chińskiego statku jako Shen Qi i walczymy o tytuł największego pirata wschodnich mórz, tudzież piratkę. Scenariusz gry zyskał uznanie już na wielu wydarzeniach związanych z narracją, więc szykuje się tutaj gratka dla fanów dobrej fabuły. Kolejno 8 marca Unicorn Overlord. Zapowiada się tutaj kolejny hicior spod ręki mistrzów ręcznie tworzonej animacji, czyli studia Vanillaware, twórców Odin Sphere. Gra łączy elementy strategii, gry przygodowej i taktycznego RPG. Odzyskujemy królestwo zaatakowane przez złe mocarstwo, odbudowujemy miasta, powiększamy swoją armię i styl może odrzucać niektórych graczy, ale Vanillaware zawsze potrafi zachwycić także oryginalnymi systemami rozgrywki, więc myślę, że warto spróbować. Śmiało piszcie, pytajcie, czy też nie zgadzajcie się ze mną w komentarzach. Na wszelkie pytania postaram się odpowiedzieć najpóźniej w trakcie następnego live'a, tak więc zapraszam. 12 marca Contra Operation Galuga. Tutaj gra wydawana praktycznie na wszystko, co jest na prąd. Produkcja od WayForward i Konami odświeża najbardziej klasyczną i znaną wersję Kontry, dodając kilka nowych rzeczy i zmieniając formułę na takie 2,5D, czyli mamy trzy trójwymiarowe postacie i teren, ale wszystko jest na zafiksowanej kamerze. Po wielu nieudanych próbach restartu marki, być może ta część da nam odpowiednią dawkę nostalgii dla tytułu sprzed 37 lat. Szczerze powiedziawszy, jednak grafika nie wygląda najlepiej od strony technicznej, ale jeżeli gameplay będzie się zgadzał, to możemy mieć fajny, nostalgiczny, mały hit. Kolejno 14 marca High Water, tytuł od Demagog Studio, w którym podróżujemy po zalanej ziemi. Gra jest przygodówką w trzech wymiarach z izometrycznym, turowym systemem walki. Kolejne elementy świata poznajemy w trakcie podróży z wyspy do wyspy na naszej łódce, a celem jest dotarcie do rakiety, która ponoć leci na Marsa. Brzmi i wygląda ciekawie, więc jeżeli czujecie, że czegoś takiego potrzebowaliście w życiu, śmiało wypływajcie na wody High Water. Następnie 14 marca Star Wars Battlefront Classic Collection. Fani klasycznych Battlefrontów, radujcie się. Aspyr Media dostarczy wam dwupak wszystkich największych pojedynków serii Gwiezdnych Wojen wraz z poprawkami, optymalizacjami, dodatkowymi mapami, które dotąd nie znalazły się w grze. Fanów Star Wars raczej nie trzeba przekonywać. Tegoż samego dnia wychodzi What the Golf. Tytuł od Triband odchodzi od jakichkolwiek golfowych reguł, gdzie każdy tor to nowy zestaw zasad, a zamiast piłki próbujemy trafić samochodem do celu lub rozbić rzeczy w mieszkaniu kulą do kręgli. Wszystko w absurdalnej, ale bardzo ładnej, czytelnej oprawie. Jeżeli szukacie czegoś oryginalnego i pokrzywionego w tym miesiącu, to nie musicie szukać dalej. 15 marca Outcast A New Beginning. To jest tytuł od Appeal Studios i kontynuacja klasyka z 99 roku, w którym eksplorujemy planetę Adelpha, gdzie wspieramy ruch oporu ludu Talan.
Przemierzamy otwarty świat, pomagamy uciśnionym i walczymy za pomocą zaawansowanej technologii. Gra nie posiada technicznego wykonania serii God of War, ale fabuła i gameplay może urzekną graczy, zobaczymy. 19 marca Hi-Fi Rush. To jest wersja na PlayStation, bo już mieliśmy oczywiście ją w Xbox Game Pass i na PC. I tego tytułu chyba nie trzeba przedstawiać. To Shadow Drop od Tango Gameworks z tamtego roku, chyba z tamtego roku, który był przez chwilę hitem właśnie na Xbox Game Pass, a teraz zgodnie z polityką Microsoftu pozwoli Chajowi, czyli głównemu bohaterowi, szaleć na konsoli Sony. Jeżeli brakowało wam w życiu połączenia Guitar Hero i Devil May Cry, to jest to zdecydowanie tytuł dla was. Następnie 20 marca Alone in the Dark. Pieces Interactive po raz kolejny próbuje wznowić serię klasycznych survival horrorów, tym razem ze znacznie większym budżetem, dzięki czemu w rolę Edwarda Carnby wciela się znany aktor David Harbour, chociażby z roli Stranger Things możecie go kojarzyć, a w rolę Emily Hartwood Jodie Comer. Gra oryginalnie miała wyjść w październiku ubiegłego roku, w okolicach premiery Alan Wake 2, więc przesunięcie wydania było raczej uzasadnione. Zobaczymy, jak deweloperzy i wydawca wykorzystali ten czas. Mam nadzieję, że jednak tutaj dostaniemy coś bardzo solidnego. Jeżeli chcecie docenić moją działalność, zapraszam do Buy Coffee, to wsparcie przez super podziękowania, super czaty, zapisanie się do regularnego programu wsparcia na YouTube czy Spotify, co da Wam dodatkową zawartość. Linki znajdziecie w górze opisu. Dziękuję też wszystkim aktualnie wspierającym, których widzicie teraz na ekranie. Kolejno 21 marca Horizon Forbidden West. Kolejny tytuł, który nie wymaga chyba przedstawiania. Kontynuacja wspaniałej serii od Guerrilla Games, która zachwyca wizualiami i wykonaniem technicznym, frustruje interfejsem i zawodzi fabułą, ale jednocześnie sprawia, że naprawdę bawimy się świetnie. Na PC dostajemy kompletną, najbardziej aktualną wersję gry z dodatkiem Burning Shores oraz wieloma poprawkami, w tym charakterystycznym dla PC fajerwerkami, upscalerami i innymi tego typu zabawkami. Następnie 22 marca Dragon's Dogma 2. Jeden z największych hitów tego miesiąca, tym razem od Capcom. Mamy tutaj ciekawy miks action RPG z elementami slashera, Soulsów i Shadow of the Colossus, gdyż większość naszych przeciwników jest od nas znacznie większa, stąd wspinaczki po grzbietach mitycznych stworów są na porządku dziennym. Do tego znacznie lepsza grafika niż w oryginale i dość optymistyczne wstępne recenzje pokazują, że możemy mieć tutaj faktycznie godnego następcę gry, która miała oryginalne pomysły, ale borykała się z tragicznymi technikaliami. Tutaj mam nadzieję, że będzie lepiej. Kolejno 22 marca również Princess Peach Showtime, jedna z niewielu gier od Nintendo, gdzie księżniczka jest główną bohaterką. Tutaj ratujemy nasz teatr przed złoczyńcami w formule trochę platformówki, trochę chodzonej bijatyki, gdzie zwiedzając kolejne sceny i przywdziewając różne stroje, zyskujemy umiejętności, by pokonać przeciwników.
Gra wstępnie jest oceniana dość dobrze, chociaż technicznie no, wygląda gorzej niż te najlepsze tytuły od Nintendo z Marianem w roli głównej, więc tutaj mogą się pojawić pewne uwagi co do stanu technicznego gry. Zobaczymy, jak wyjdzie to faktycznie w praniu. 22 marca również wychodzi Rise of the Ronin. Kolejny hit tego miesiąca spod dłuta Team Ninja. Trafiamy do XIX-wiecznej Japonii ogarniętej wojną, gdzie jako Ronin przemierzamy otwarty świat w formule RPG akcji. Styl walki przypomina nieco Nioh, ma też elementy slashera, souls-like'owe, jednak jest to formuła bardziej skupiona na akcji. Wydaje mi się, że dużo tutaj ma wspólnego z Ninja Gaiden, ale ostatecznie zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Na materiałach grafika nie wygląda na tą z najwyższej półki, ale jeżeli nie będzie problemu z płynnością gry, a fabuła i rozgrywka będzie na odpowiednim poziomie, no to dostaniemy tutaj co najmniej dobry tytuł. 22 marca również wychodzi The Legend of Legacy HD Remastered. Tytuł brzmi jakby ChatGPT miał gorszy dzień, a sama gra absolutnie nie porywa wizualiami, co jest charakterystyczne dla studia Nippon Ichi Software. Dostajemy tutaj klasycznego turowego RPG w japońskim stylu, do tego stylizacja chibi postaci może nie zachęcać, ale twórcy od lat robią świetne systemy walki, stąd też ten remake klasyka z 2015 roku ma szansę się sprzedać. Kolejno 25 marca Acolyte of the Altar. Gra określana jako roguelite deck builder od Black Kite Games ma zachwycać systemem i projektami kart, ale narracja również ma odegrać tutaj swoją rolę. Jednym z ciekawszych elementów jest fakt, że potwory w grze wzrastają na sile każdej tury i mogą pożreć wasze stworzenie lub kontratakować czary. Brzmi to dość interesująco. Jeżeli ktoś ogra, dajcie znać jak wrażenia, bo karcianki to nie jest akurat moja rzecz, że tak powiem. Tegoż samego dnia wychodzi Palia, a w zasadzie wychodzi z Early Accessu. Studio Singularity 6 Corporation w tamtym roku wydało wersję Early Access tego Life Sima, który zyskał tytuł Cozy MMO, gdzie skupiamy się na wspólnej rozbudowie świata, zbieraniu zasobów, handlu i craftingu. Grafika ma stylówkę zbliżoną do Fortnite'a. Wiele osób chwali to, co autorzy do tej pory serwują i w tym miesiącu w końcu otrzymamy pełną wersję gry, więc może być ciekawie. Jeżeli słuchacie mnie na platformach podcastowych typu Spotify, pojawi się tam ankieta lub pytanie, zachęcam do komentowania i oceniania. Jeżeli oglądacie mnie na YouTube, zostawcie łapkę w górę, komentarz, suba, czy też udostępnijcie materiał dalej. Wszelkie działanie z waszej strony naprawdę mi pomoże docierać do szerszej publiki, za co wam teraz serdecznie dziękuję. Przekażcie też odrobinę miłości dla Łukasza i Izy, którzy montują i tworzą grafiki, by upiększać moje nagrania. 26 marca otrzymamy Bulwark Falconeer Chronicles. Gra jest stworzona przez jedną osobę, Thomasa Sale, który miał marzenie o stworzeniu swojego city buildera. Do tego dołożył jednak fakt, że cały świat w dużej mierze jest zalany wodą, musimy przemieszczać się w powietrzu za pomocą sterowców.
co następnie dało nam bardzo ciekawy format walk. Gra zdecydowanie ma swój charakter, wygląda interesująco, wstępne opinie są bardzo pozytywne, co też nie dziwi, gdyż jest to autor bardzo cenionej wśród graczy i krytyków gry Falconeer. Tegoż samego dnia dostajemy również Prison Architect 2. Kolejna edycja gry od Double Eleven tym razem przechodzi w trzeci wymiar, ale znów traktuje nasze oczka bardzo prostą oprawą, która może odpychać. Jednak jeżeli lubicie solidną rozgrywkę z zakresu ekonomii, rozbudowy i zarządzania kryzysowego, za co poprzednia część zbierała oceny powyżej 90%, to może być to wasz marcowy hit. 26 marca wychodzi również South Park Snow Day. Od pierwszego trailera boli mnie w człowieku to, jak ta gra wygląda i funkcjonuje. Kilkukrotnie próbowano przekładać ten dwuwymiarowy świat South Park do trzech wymiarów, ale nigdy się to nie udawało. Humor, system i oprawę dwóch części RPG-ów od Obsidiana, Stick of Truth i Fractured But Whole, ciężko przebić. Tutaj jednak węszę jedną wielką tragedię, więc jako fan serialu na pewno odradzam zakup na premierę i poczekanie na recenzję, czy ten tytuł w ogóle jest wart waszej uwagi. 28 marca dostaniemy Open Roads. Jest to gra od Fullbright, który chce nas uraczyć interaktywną historią z bardzo ciekawym stylem graficznym, która ma graniczyć pomiędzy kryminałem a thrillerem. Wydawca Annapurna Interactive ma dobrego nosa do gier, więc fani solidnych historii myślę, że mogą być spokojni o ten tytuł. 28 marca czeka na nas Pepper Grinder, czyli uroczo wyglądający platformer od studia RX, w którym ganiamy postacią z wielkim świdrem, który pozwala nam na wiele ciekawych mechanik, w tym szybkiego przemieszczania się pod wodą, w ziemi, czy też napędzania różnych mechanizmów. Gra na ostatnim festiwalu Steama zebrała wiele pozytywnych komentarzy od graczy i krytyków, więc jeżeli poszukiwaliście solidnej platformówki, to Pepper Grinder jest tytułem dla Was. I to już cała kolekcja gier, o której warto było wspomnieć w tym miesiącu. Dostaniemy tutaj znowu solidny miesiąc, w którym każdy znajdzie coś dla siebie. Pamiętajcie, że wydawcy mogą zmieniać termin wydania gry po opublikowaniu materiału, stąd nie wszystkie daty ostatecznie mogą się zgadzać. Jeżeli nie wspomniałem o waszej ulubionej grze na marzec, dajcie znać w komentarzach. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Przyjemnego grania i spojrzenia na gry okiemdeva.